Jestem alkoholikiem na imię Wiesiek. <clears throat> No a tutaj kolega mówi właśnie o tym. Ja też mi się wyda, zawsze wydawało, ja tu nawet taką czapkę mam, o właśnie mam, z napisem Jezus i tak sobie nieraz mówię, ja już tak jak ten Jezus, bo nie piję, nie palę, nie klnę, nie kłamię, nie kradnę, jakąś trzymam dietę, ćwiczę. Ale słuchajcie, ale właśnie odpuścić nie potrafię. No. Mam takiego gościa, który mnie okradł. I kiedyś go tam parę razy już, go, dopiero po, po dwudziestu latach wyszło, że, to, że on mnie okradł. I ten. No i jemu, i tam, i tamtemu, co był tam z nim. Ja ich zabrałem do Zakopanego, ja byłem zarobiony, a oni mi tam dźwignęli te dolary, no nie? I to, słuchajcie, ja wiem, że ja powinienem to odpuścić, nie? Podejść do, do niego i powiedzieć, słuchaj, ja już ci przebaczam, nie? To już przeszło, przeminęło, nie? Odpuszczam. Ale yy, z jednej strony, bo jest to trudne, nie? No facet, facet jest ode mnie, można powiedzieć, no, młodszy, silniejszy, większy bandyta niż ja. Yy, Zresztą on mi kiedyś powiedział, nie? Mówi, a ty byłeś inny, no nie? Jak żeś się nachlał? Żeś inny, ty byłeś taki co? Wspaniały? No i wtedy było akurat po wyjściu z więzienia, jak go złapałem i, i o mało co by się nie, to zakończyło jakąś szarpaczką, bo nie wiedziałem, że on tak pijany jest, nie? Że będzie miał odwagę wyskoczyć, nie? Bo z reguły jak jestem trzeźwy, to tam do mnie nikt tam nie szura, no bo się boją tego, kim, kim ja byłem, z kim się obracałem. Nie tyle już może mnie, co, co tych moich jakichś tam kontaktów, tak? Ale słuchajcie, pomimo tego, no i dla mnie jest to bardzo trudne. No, bardzo trudne jest właśnie podejść i powiedzieć, słuchaj, przebaczam ci. Przebaczam ci, dobra, ja też nie byłem lepszy, puśćmy to w niepamięć. Ale dlaczego? Bo wiem, <laughs> że on sobie pomyśli, to tak jest fajnie, bo to się zaczęło od tego, ja mu wygarnąłem. Jak on wyszedł z pierdla, to od razu do mnie tam w nocy z kimś tam zaczął dzwonić. A ja mam kamery nad drzwiami. Zresztą jak każdy, no, z, tam, z, tam, z tamtego, <laughs> z tamtego życia, nie? Są najlepiej strzeżeni. Kraty w oknach, podwójne drzwi stalowe, nie?
E, I ten. No i, i, go, i go spotkałem go na drugi dzień. Mówię, po co ty tu próbujesz do mnie w ogóle pukać, nie? A bo wiesz, bo ja wyszedłem, chciałem się przywitać. Ja mówię, z kim ty się chciałeś przywitać, co ty? W, w końcu wyszło, że ty żeś mnie okradł w Zakopanem, nie? I to co? Jak ty się chciałeś przywitać? I, i to już jest siedem lat i on ze łbem spuszczonym po prostu mnie mija, ja mijam jego. Nie tyle z łbem spuszczonym, co, co mu się patrzy prosto w oczy. I, i widzę, on też na mnie patrzy, nie? Nic, nic do siebie nie mówimy. Mijamy się jak te lwa, dwa lwy. E, no ja najchętniej to bym mu przypierdzielił, tylko że on silniejszy jest, nie? I młodszy. Wiem, wiem po prostu, no, że no, no lepszy kozak ode mnie, co ja będę tam dużo gadał. E, no i ten. I, i denerwuje mnie to, że jak ja mu powiem, że ja ci to przebaczam, to będzie myślał, że my jesteśmy kolegami, a dla mnie to już jest nikim, zerem kompletnie, no nie? Bo ja potrafię przebaczyć, no żeby, żeby się nie mścić, tak? Żeby nie czuć urazy. Ale dla mnie taki człowiek już, już znika. No. Ja już nie chcę mieć nic z nim wspólnego, nie? I ja się nieraz dziwię, nie? Jak ja podchodzę do kogoś i po prostu mówię, tak jak tutaj miałem jednego z właścicieli nocnych klubów, nie? Mówię, wiesz, przepraszam cię tego, no źle zrobiłem tego. Ale to mówi, dobra, Wiesiek, przyjęte, ale nic ze mną nie chce mieć już wspólnego, nie? Jak ja próbowałem, proponowałem jakieś tam e, wspólne przedsięwzięcia, no, no nie, głuchy. Nie? I ja wiem, że on ma zasadę, dwa razy się nie wchodzi do tej samej rzeki, ale nie przypuszczałem, że ja mam też taką zasadę. Ja bym chciał, żeby mnie ktoś przebaczył, no bo ja już jestem inny, zmieniłem się, nie, i tak dalej, ale ja nie jestem w stanie uwierzyć, że ktoś się zmienił. Zwłaszcza, no, co innego, gdyby on do mnie podszedł, powiedział, tak, Wiesiek, przepraszam cię, okradłem się wtedy, no nie. Ech, no i ten, to na pewno może, może by, by wtedy ten, ale że ja mam podejść do niego i mu powiedzieć, słuchaj, no nie mam do ciebie urazy, kurwa, to nie było pięć, pięć złotych, czy tam dziesięć dolarów, czy piętnaście, tylko potężna suma pieniędzy, no nie? Tam później balowali we dwóch. Jeden z nich od razu poszedł siedzieć jeszcze za to.
I ten. No tak naprawdę, no to mnie najbardziej z, tym, z tamtych zasad to mi pasowało to, zrobiłeś taki numer, no to idziesz pod trawnik, no nie, załatwić taki. Ten. Nie, nie wiem, jakbym się z tym, z tym, z tym czuł dzisiaj, ale nie miałbym tego problemu <laughs> chyba. Z, z, ze spotykaniem się i, i tak, no nie. W każdym razie widzę jedno, że pomimo tego, że tam wiem, że ten program, że to, że to śmego, że to uraza niszczy nie, nie, nie tą osobę, tylko mnie, to nie mogę sobie po prostu, myślę, że jakbym powiedział, że ci prze, przebaczam, to, to on po prostu e, no, podchodził do mnie, się po prostu chciał przywitać, czy, czy, czy tam coś, a ja, a ja dla, dla mnie to już jest to zero po prostu. Także nie wiem, czy ja potrafię przebaczyć, odpuścić. No i tu jest, tu jest to, że no nie mam, mnie ktoś kiedyś powiedział, mówi, ty masz małe usta, ty jesteś zawzięty i zacięty, pamiętliwy, nie? I tak rzeczywiście okazało się tam. E, później mi ktoś powiedział, ty jesteś jak słoń. Pamiętasz, tak jak tutaj Krzysiu mówił chyba też, właśnie o tej terapeutce Spawińskiego. No ja, no ja tak samo, ja, no ja, ja takie rzeczy pan pamiętam, jeśli ktoś mnie uraził, może dlatego, że jestem właśnie tak popierdzielony, nie? To jest taka moja choroba, nie? Potrafiłem po piętnastu latach zapić, kiedy wszyscy mi zazdrościli, każdy mówił, kurczę, blade, ty żyjesz jak pączek w maści, a ja, a ja sięgnąłem po alkohol, nie? Wtedy. Ja nawet teraz jest, jest mi kapitalnie, fajnie się czuję i tak dalej. A, a nieraz miałem takie momenty, że a w dupie z tym mówię, tam stary jestem, po co mi to wszystko, tak? Także ja nie mam tego zdrowego łba i ja, ja się po prostu ratuję. Może to mnie tłumaczy, że ja muszę chodzić do lekarza psychiatry, bo ja bym pozabijał ludzi, mówię wam, ja bym po prostu pozabijał, na trzeźwo, nie? Ja to popijam, po pijanemu to jakoś tam idzie, no tam. Raz tak, raz tak, ale na trzeźwo ja sobie nie potrafię poradzić, nie? Ja już i tak może na tym, że ten program, ja nieraz schodzę, za, zatrzymuję się, nie? Bo ja wiem, no, ja, ja miałem krótki ląd, to ktoś ma też krótki ląd, nie? Ale no i No co ja będę wam mówił? No, ja jestem po prostu niebezpieczny. No, ja się sam nieraz boję. No. Ja się sam nieraz boję, żeby się nie zaczęło awantury, bo, bo, bo nie potrafię odejść. Czy tam ktoś mnie stuknie, ja się wywrócę i powiem przepraszam, dobra, odchodzę. Także jest mi trudno i, i to nie są, jak to się, jak to mówił Ferdek, to nie są proste rzeczy. Nie? I to nie są tanie rzeczy. To dużo, dużo kosztuje. I... Ale myślę, że jak to się mówi, to tutaj drugi krok jest, nie? Że uwierzyliśmy, że siła większa od nas samych może przywrócić nam zdrowe myślenie, poczytalność, ten zdrowy rozsądek. Bo wierzcie mi, ja przyszedłem do tej wspólnoty, jakie to, te, te, to leczyło się w poradniach zdrowia psychicznego alkoholików i ja się świetnie czułem, bo ja się czułem jako wariat, no, naprawdę. Ja, to, to, co ja po trzeźwemu potrafiłem zrobić, to jest, no, to musi być wariat. No. Przecież ja pamiętam, jak ja wszedłem na ten program, a, a mnie ten taki nowego jakiegoś tam sponsor się do mnie przy, przyklepał i on mówi, ty musisz przestać kraść, musisz pooddawać te rzeczy i tak dalej. Ja mówię, idź ty wypierdzielaj, bo ci kopa w dupę na, napierdzielę, mówię, ty po... A on mówi, to, to spotkamy się na Poznańskim. Ja mówię, na jakiej Poznańskiej? Ja tam wszystkich wyrzuciłem w ciągu pięciu minut, no nie? On mówi, to ich po, po, poprzepraszasz. Ja mówię, co, ja? Wiecie, porąbało, no nie? Mówię. To wiele lat, wiele, wiele tych musiało u mnie upłynąć, żeby coś tam się zaczęło dziać, żebym, żebym troszkę tam, jak to się mówi, zmiękł, ale wierzcie mi naprawdę, tak jak ostatnio oglądałem takiego gościa, osiemdziesiąt pięć lat i, <laughs> i naprawdę no nie chciałbym się z nim spotkać na ulicy. No nie? I, I po prostu widzę, to jest po prostu charakter. Tu, tu ciało może być stare, ja mogę zapominać, ale te ego, ten, ten charakter właśnie jest popierdzielony, te, nie, nie wiem skąd, skąd to się wzięło. Ja kiedyś myślałem, że jestem taki normalny, tak jak inni. Tak, a ja nawet ja nie potrafiłem, jak byliśmy w jakiejś grupie, żeby ktoś mi tam wydawał jakieś, ty pójdziesz tu, czy tam będziesz stał, albo będziesz to robił. Wypierdzielaj. No, dlatego no, naj, naj, najlepiej się po prostu czułem sam i, no i jestem samotnikiem. No i okazało się, tak jak Wiktor mi mówił, alkoholicy to samotnicy. No nie? No i taka jest prawda. Dziękuję bardzo.